Dwa skiny do odebrania za darmo już potwierdzone przez Epic Games, do tego aż 7 darmowych sekretnych prezentów dla każdego gracza Fortnite i musisz to odebrać i nie możesz tego przegapić, bo te rzeczy już nigdy do Fortnite'a prawdopodobnie nie wrócą. Zaraz powiem, jak to zrobić, więc obejrz materiał cały, ale na początku wal łapeczkę w górę, wal subika, bo dobijamy 100 tysięcy subów oczywiście i koniecznie wpisz kodzik SayKamstar do sklepu, jesteś największym szefem, jeśli go masz, mega dziękuję i napisz to w komentarzach, przypnę ci serduszko i wbij na Instagram, bo brakuje tylko 13 followów na Instagramie i robimy wtedy mega konkurs na następnym odcinku, jeśli dobijemy 4K, także lecimy z tematem, wszystko w opisie, a my lecimy z tematem. Pierwsze co, no to oczywiście Travis Scott. Co ciekawe, Travisa nie było już 1000 dni w Fortnite, no i tutaj niektórzy leakerzy zaczynają wrzucać informacje, że właśnie nie było go już tyle dni i faktycznie Travisa 1000 dni już nie było i czy coś z tego wynika? No właśnie nie do końca, niektórzy szukają w tym jakichś dodatkowych informacji, że Travis może powrócić dlatego, że nie było go aż 1000 dni, ale uwaga, nie jest to żadna pewna rzecz i jest to tylko ciekawostka, także nie bejtujcie się na to, należy na to uwagać i w tym momencie żadna dokładna data powrotu Travisa nie jest prawdopodobna i o żadnej nie wiadomo. Jedyna data, jaką niektórzy leakerzy w tym momencie przedstawiają, no to oczywiście jest to nowy koncert The Kid Laroi, który już zaraz będzie w Fortnite, czyli 27-28 stycznia i niektórzy sugerują, że wtedy wszystkie rzeczy właśnie z pakietów muzycznych mogły powrócić wraz z Travisem, aczkolwiek ta teoria nie jest w żaden sposób potwierdzona i są to tylko domysły. Druga kwestia to 5 darmowych przedmiotów dla każdego gracza w Fortnite, dokładnie już po najnowszej aktualizacji będzie mogli odebrać. Update będzie, uwaga, już w ten wtorek, czyli dokładnie jutro i będzie on o godzinie 15. Ja będę dla was robił wtedy live'a, oczywiście na tym kanale YouTube i na Twitchu, także wbijajcie walnąć follow na Twitcha, bo będą tam też niedługo pewnie Twitch dropsy, także lecimy z tematem. No a będziecie mogli właśnie po tym update'cie zawartości już niedługo odebrać rzeczy i będzie to 5 darmowych przedmiotów od the Kid Laroia. Będą to rzeczy, które każdy gracz będzie mógł zdobyć za wykonywanie mega prostych questów, które oczywiście wam nagram albo wam pokażę na streamie i będzie trzeba zrobić sobie questyki i za każdego questika dostajemy jedną rzecz i będą naprawdę fajne rzeczy, bo będą to na przykład malowania, dwa dokładnie malowania, dwa pakiety muzyczne i również będzie to ekran wczytywania, także nagrody są naprawdę kozackie i zadania prawdopodobnie będziemy robić w trybie kreatywnym, także oczywiście musi poczekać, aż Epic to udostępni, ale już to wszystko nadchodzi, bo sam The Kid Laroi został już praktycznie ogłoszony i sam na swój kanał właśnie wrzucił nawet zapowiedź tego eventu, że nadchodzi dokładnie. Będziemy mieli jego koncert, który odbędzie się właśnie pod koniec stycznia, prawdopodobnie 27-28 stycznia i będziemy mogli sobie wziąć w nim udział. Sam koncert będzie na trybie kreatywnym i nie trzeba się nigdzie zapisywać, aczkolwiek wszyscy gracze będą mogli wziąć w nim udział i podobno koncert będzie odtwarzany przez całe 3 miesiące, więc będziecie mieli spokojnie dużo czasu i w tym momencie nie wiadomo, czy to samo tam wejście, będą dodatkowe jakieś nagrody, ale są jeszcze dwa sekretne prezenty i dwa skiny dla graczy Fortnite, o których wam zaraz powiem. Co ciekawe, skiny są już pokazane i dzisiaj wyciekły. Teraz widzicie skiny na ekranie. Pierwszy skin jest to The Rose Laroi, który będzie, uwaga, uwaga, do zakupu w sklepie Fortnite albo właśnie do zdobycia za darmo. Ten skin wygląda właśnie tak, jak mieliśmy go w konceptach, czyli ma taką dużą jakby pelerynę, taki właśnie mega mocny ubiór.
i występują w dwóch wersjach, czyli w zwykłej, no i w takiej jakby niebieskiej. Skin wygląda naprawdę zarąbiście i jest on taki w trochę motywach cowboya, ma czapkę i myślę, że ten skin naprawdę może być fajny i jest to chyba ten lepszy skin. Drugi skin to jest The Kid Laroi w zwykłej wersji, czyli jego normalny wygląd, tak jakby był serią ikon po prostu. No i tutaj on wygląda w sposób naturalny, no i ma po prostu taką koszuleczkę, jest normalnie ubrany i też ma dwie wersje, czyli zwykły i niebieski, także będziecie mogli je kupić i każdy skin będzie kosztował 1500 V-dolców i pewnie będzie on dosyć rzadki, tak inne skiny z serii ikon, także kupujcie je od razu z kodem SayKamstar, żeby nie przegapić tej okazji, jeśli nie zdobędziecie ich za darmo, a teraz ci powiem, jak możecie je właśnie zgarnąć za darmo, bo ja będę chciał oczywiście to zrobić. Jeszcze powiem, że te skiny będą po 1500 V-dolców, ale właśnie będzie pewnie jakiś pakiet, gdzie będziemy mogli kupić wszystkie te właśnie rzeczy taniej, także będzie też pewnie jakiś inny pakiet z kilofami, może jakimiś malowaniami, może jakimiś lotniami, także na pewno warto teraz być w Fortnite i same skiny wejdą dokładnie 26 stycznia już do sklepu, czyli w sumie już zaraz, a odnośnie tych samych skinów macie teraz zgarnąć właśnie dwa te skiny dokładnie z Afriko. Jak to zrobić, już wam mówię, ale również możecie zgarnąć dwa sekretne prezenty dla wszystkich graczy gwarantowane. Żeby zgarnąć dwa sekretne prezenty, no to musisz po prostu wbić sobie do gry dokładnie we wtorek, czyli w sumie już jutro i mieć ziomeczka duo, musisz wziąć udział w nowym turnieju Fortnite'a, który właśnie się potwierdził, o którym wam już mówiłem, także nie masz z kim grać, pisz swój nick w komentarzach albo wbij na mojego Discorda, link oczywiście w opisie i wbijaj szybko do giery. Dokładnie we wtorek będziecie mogli wziąć udział w turnieju, gdzie za wbicie tylko 8 punktów każdy gracz dostaje gwarantowane dwie nagrody. Jest to mega fajne, bo te rzeczy już nigdy raczej do Fortnite'a nie wejdą, a wy macie zdobyć w ciągu jednej gry i 8 punktów jest to turbo mało i każdy gracz to zrobi, chociażbyście na przykład awczyli i lecieli busem do końca mapy, to wbijecie, bo sama punktacja jest na placement i około 30 punktów będzie za wina, a sam turniej będzie też bez budowania, więc polecam wam serdecznie, bo nagrody są zarąbiste. Druga kwestia, czyli dwa darmowe skiny. Te dwa skiny możecie również zgarnąć z tego turnieju i też potrzebujecie oczywiście duo i musicie zagrać ten turniej we wtorek. Turniej, tak w sumie jest no build i jest on pod kampienie, także w sumie nie musisz robić nawet jednego killa, żeby wygrać te skiny. Oczywiście musicie zająć dobre miejsce i w tym momencie jeszcze nie wiadomo, jak dużo graczy jeszcze będzie zdobywać i pewnie będę to mówił dokładnie jutro na streamie, także zapraszam na Twitcha i na YouTube'a, bo będziemy sobie to ogarniać i będę wam o tym mówił w tym momencie. Jeszcze oficjalny regulamin nie jest ogłoszony, ale sam turniej jest już ogłoszony, więc możecie śmiało się przygotować i ćwiczyć sobie wcześniej, żeby mieć większe szanse. Odnośnie tych jeszcze skinów, to oczywiście musicie zająć jak najlepsze miejsce, no i najczęściej takie skiny wygrywało około 1000-2000 osób albo drużyn, więc jest naprawdę duża szansa, że uda wam się to zrobić. Skiny, jeśli wygracie, tak samo jak darmowe przedmioty, będą dane wam od razu, bo są to rzeczy, które są unikalne i macie dużo, dużo szybciej je zdobyć. Właśnie to jest zasługa tych turniejów, że jakby głównym motywem promocji jest to, że gracze, którzy je wygrają, nie dość, że mają je za friko, to jeszcze mają je dużo wcześniej niż będą w sklepie, czyli będą one dane pewnie od razu po turnieju, czyli będziecie mieli jakoś 2-3 dni wcześniej te skiny, więc warto by to ogarnąć. No i tutaj pamiętajcie o tym, że oczywiście możecie grać wszystkie regiony, ile tylko chcecie, aczkolwiek najlepiej jest na Europie. Ja ten turniej będę grał i będę go wygrywał, no bo to jest dosłownie free skiny i pamiętajcie, by grać tam mega pod placement, kampić, bo jest to najlepsza metoda na granie no buildów, przynajmniej moim zdaniem, jeśli nie jesteście turbo przekozakami. Druga kwestia, no to oczywiście nowy pakiet nadchodzi do Fortnite'a, Shina już to I dokładnie dzisiaj albo jutro w sklepie będziemy mieli nowy megapakiet w Fortnite z 1500 V-dolców i będziecie mogli sobie go kupić za prawdziwe pieniądze, ale uwaga, pakiet będzie zawierał 1500 V-dolców, pewnie jakieś questy na to, będzie zawierał również skina Dead Space'a, będzie to pierwszy pakiet z kolabo od mega, mega, mega dawno, gdzie będziemy mieli właśnie skina typowo ze współpracy, czyli Dead Space, no i również będziemy mieli dodatkowe przedmioty, jak właśnie jakieś tam plecaki, emotki i inne rzeczy i pakiet oczywiście warto sobie kupić, jeśli potrzebujesz V-dolców, bo jest to mimo wszystko dobry deal, szczególnie że pakiet będzie pewnie kosztował około kilkadziesiąt złotych, także warto sobie to ogarnąć, no i mniej więcej tak to wygląda. Odnośnie samego The Kid Laroya to przypominam Wam, że oczywiście wszystkie questy będziecie musieli wykonać jak najszybciej, jeszcze nie wiadomo, jak dużo czasu na to będzie, ale na pewno będzie to około tygodnia, albo może troszeczkę dłużej, no i musicie oczywiście sobie wszystko zgarnąć. I jeszcze powiedzmy sobie o skinach serii ikon muzycznych, które mają powrócić do tego sklepu, tak jak wspomniałem Wam, niektórzy youtuberzy mówią o tym, no że właśnie wszystkie skiny wraz z Travisem teraz wrócą do gry na koncert The Kid Laroya i uwaga, to wszystko to są fejki. Dlaczego? Dlatego, że to wszystko wzięło się tylko stąd, że jeden mega popularny zagraniczny youtuber nagrał swoją teorię, że właśnie tak będzie na 100%, ale jest to tylko teoria i praktycznie wszystkie osoby, które mówią, że właśnie Travis na 100% raz wróci z tej okazji, no po prostu skopiowały ten filmik jeden do jednego, no i po prostu wrzuciły to u siebie, także te filmy po prostu są pokopiowane z zagranicy i totalnie w tym momencie nie ma żadnej informacji, żeby Travis miał powrócić. Odnośnie samego Travisa, faktycznie został on ostatnio zaktualizowany, a dokładniej fizyka jego włosów z tego co kojarzę, aczkolwiek to o czym świadczy? No właśnie nie do końca, dlatego że pamiętajmy, że Fortnite ma teraz nowy silnik i faktycznie takie update'y no będą się zdarzały i to nieważne, czy właśnie ten skin ma wrócić czy nie, bo osobiście teraz się go nie spodziewam, aczkolwiek oczywiście porę może go przywróci, ale w tym momencie żaden youtuber ani żadna inna osoba spoza Epic Games tego i tak nie wie, więc to wszystko niestety są fejki, no i totalnie temu nie wierzcie, żebyście nie dali się zbejtować, tak samo jak niektórzy mówią, że Lewiatan już na 100% wraca teraz do Fortnite i tu jest ten sam case, w tym momencie nie ma żadnej informacji, żeby Lewiatan miał powrócić do Fortnite'a, także musimy czekać, odkładać sobie na ewentualnie fałdolczyki, no i czekajcie, bo oczywiście te skiny są zarąbiste, ale w tym momencie koniecznie kupcie sobie The Kid Laroya, jeśli go nie zdobędziecie z Afriko, no bo może on być również tak rzadki jak Travis na przykład, no bo w sumie nikt po Travisie tego się nie spodziewał, a jak widzicie się udało, także może będzie to kolejny OG skin. Pamiętaj, łapka w górę, subik, kodzik SayKamstar, żeby być totalnym szefem. Dzięki za uwagę, wbij na poprzednie materiały, no i oczywiście na codzienne streamy, trzymajcie się, cześć!